Zanzibar, dzień 21, to w sumie było wczoraj, czyli co 3 tygodnie. Nakręcę jeszcze dzisiaj oddzielny film na ten temat. Dzięki za subskrypcję, czołóweczka i zobaczcie, co się u nas działo. Bęk! Dzień dobry. Hello, Wiggy. Good morning, Gigi.
Hakuna Matata.
Matata kuna huna muna.
Słyszysz? A dla ciebie teraz jest.
A ja taką też mam. Wiesz?
Jula, przynieś krzesło dla spokoju. Jaki Hawajczyk. Zaczynamy nowy dzień. DJ Olek, DJ Remik, DJ Mamusia, DJ Babusia, DJ Czarnusia i DJ Minelusia. Drzewo jest czaderskie. Jambo.
Postaw kotka. Postaw kotka. Niech on sobie idzie.
Mija, zjedz kotka.
Nie bój się.
Zobacz tutaj, jak nie łapie. Jak dobrze rozpocząć dzień? Co budzi rano? Kawa? Piwo? Nie. Strzał w papę.
A tutaj taki mułek jest dla stópek.
Tam jest drabinka, Danusia. Tam masz drabinkę z boku, Ola. Bo widzę, że się czaisz od tyłu. Let's go, mama!
Let's go, mama!
Let's go, babcia!
Let's go, daddy!
Idę! Hakuna Matata. Zaczynamy kolejny dzień. Płyniemy sobie taką łódką drewnianą, a jak? Kapitanie, gdzie płyniemy, kapitanie? Na wyspę, gdzie są wyspy? Tam jest wyspa?
Widać ląd! Olek, gdzie ty tam jesteś, kapitanie?
Remik bez pracy nie może wytrzymać. Tylko biznesy cały czas.
No, on się pyta, jaka pogoda.
Co? Nabieramy wody! Kapitan schodzi ostatni.
Mało tutaj. Jedziemy. Potrzebna jest woda.
Nie wstajemy, chodź.
Jak ochłodzić się w gorący dzień?
Lodem.
Trzeba usiąść na lodówkę. Chociaż w Afryce lodówki grzeją lub są szafkami ze światłem. Jednak. Orek, gotowy do nurkowania?
Nie! Nie jestem gotowy.
Nie jesteś gotowy?
Teraz.
Co?
Co tam czytasz?
Co?
Teraz jest.
Czarna nie umie pływać.
Ja miałem tak, bo ja studiowałam technologię.
Nie wiem.
Na wyspę!
Taci, co zrobił? My też ochapał.
Cały plecak chapał.
Margo, dlaczego moi ludzie są na wyspie mojej? Kto im pozwolił? Remek, zrób sobie porządek. Czemu oni są na naszej wyspie? $5! $5! A co ty chcesz tu zjadać? Mia, gojolka! Na razie. Hey, African people! You black people, African people. Ty, Remek, jesteś już czarniejszy od niej, naprawdę ty. <laughs> Pierwszy raz jest tak naprawdę chłodno, <laughs> bo wieje tutaj strasznie. Także jest naprawdę chłodno. Szok. Przyjemnie, żeby była jasność. Nie.
Nasza wyspa, gdzie będziemy wysiadać. Dobra, to będziemy my. Okej?
Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi.
Kogo to jest wyspa?
Nasza.
<laughs> Aulek, a kogo to jest ta nowa ciocia? Wujka, tak.
Było?
Chodź. Dobrze.
Jest dobrze?
Jest dobrze.
Nikogo tam nie ma?
Nikogo nie ma. Tatuś jest. Chodź, zobacz, jaka jaskinia. Był krab, ale uciekł.
Kapił, uciekł.
Uciekł, no.
Woda, woda.
Woda, no.
Tam leci woda.
Tam leci.
Babcia, zobacz, jaskina.
Ojebo!
Jaka jaskinia, babcia.
Koniec.
Tam nie ma nikogo! Ło! No to dobra, to się już nie
Ale krabów, babcia, tu jest.
Ja, latają, znowu widziała. Uciekają. A tu się suszą jeszcze.
Zobacz.
Widzisz? Suszone ryby.
Widziałeś? Wracamy. Wszyscy sprawdzają, co tam sobie zrobili za zdjęcia. Tacy ludzie są. Biali ludzie.
Ja zrobię to, co zrobiła. Ale nie chcę wam pokazać.
Zobaczmy. Wujku, co ty robisz?
Wujku, co robisz?
Robię za murzyna.
<laughs> Wujek się przygotowuje do następnej edycji Magdy Gessler.
Ugotowanie.
<laughs> Gotowe. No.
Tati, jest misia.
Obskrobiesz mi od razu piątki, co?
Tati, druga misia jest.
Jaka misja?
Myszki.
Tak działamy.
On się nie musi go
Jej. Tati, trafiłem to. Tatiś, to trafiłem.
No. No, trafiłeś. Patrz, jak robi kokosa, patrz. No jest okej. Ale jak puka, to jest szok.
U, tati, zobacz.
Daj powąchać. Daj powąchać.
Jest, good, good, good. Dobre, niami. Olek, chcesz kokosa?
Nie.
Z Matem cię kłamali. Chodź, babci pokażemy. Jest ognisko, mama. Jest.